Już po raz szósty w Centrum Edukacji Ekologicznej odbył się festyn Zielony Liść. Jak sama nazwa wskazuje, zazieleniło się na placu od drzewek, jednak w większości iglastych, bo to iglaki stanowią przeważającą część oferty szkółek drzew i krzewów. Firmy wystawiły się głównie z myślą o wspólnotach mieszkaniowych. Ich właściciele otrzymali asygnaty na zakup krzewów o wartości dwustu złotych każda. Tak zakupione rośliny pojawią się przed blokami dwudziestu czterech wspólnot. Upiększanie swojego terenu to tylko jedno z założeń imprezy.
Celem festynu jest propagowanie działań na rzecz tworzenia i utrzymania na coraz wyższym poziomie zieleni w mieście poprzez aktywizację jego mieszkańców.
Kolejny cel, czyli edukację ekologiczną dzieci, zrealizowano w sposób bardzo głośny. Uczestnictwo w zabawach i konkursach dało dzieciom sporo frajdy. Na zrobienie najdłuższej gąsienicy z gazet opracowano nawet specjalną metodę.
Pani rozszerzała taśmę, a my nakle- zgniataliśmy kulki, no i y, naklejaliśmy na taśmę.
Przedszkolaki musiały uruchomić swoją wyobraźnię oraz zaprezentować umiejętności plastyczne. Wszystkie zadania związane były z przyrodą. Przygotowały je nauczycielki z przedszkola.
Sugerowaliśmy się tym, iż teraz jest ogromna potrzeba edukacji ekologicznej dzieci, także każde, każde działanie wykorzystujemy do tego, aby można było przekazać dzieciom jak najwięcej wiedzy na temat ochrony środowiska, ochrony przyrody, w formie oczywiście zabawy.
I chociaż chciały przekazać tę wiedzę w sposób dyskretny, to dzieci doskonale zdawały sobie sprawę z celu spotkania w Centrum Edukacji Ekologicznej.
Przyszliśmy tutaj na festyn. Przyszliśmy, jest, robiliśmy tutaj różne konkursy, rzeczy i było fajnie.
Tutaj przyszliśmy, żeby e, różne zadania zrobić, wykonać. E, przysz, przyszliśmy przypomnieć też ekologię.
Spotkanie było okazją do zaprezentowania umiejętności tanecznych maluchów w plenerze. Najważniejsze, że pogoda dopisała, bo o miejsce nie trzeba się było martwić.
Centrum Edukacji Ekologicznej jest położone w pięknym miejscu, dysponuje sporym obszarem ponad jednego hektara. Jest wręcz stworzone do tego, aby organizować w nim i na jego terenie różne imprezy plenerowe.
Na zakończenie przedszkolaki wybrały sadzonki na swoje place zabaw.